Przez telefon, no.
Ta, no.
Od razu niszczę to.
Spoko.
Okej.
Ej, bot się przebił przez sufit i wszedł do nas, nie?
<laughs> To nieźle.
Dobra. Cyberpunk, no będzie Cyberpunkik ogrywany.
O, nade mną jest Skaja.
Możliwe ludziska, że zaraz jak rodzice wrócą, to będzie koniec streamka, bo ja muszę, no serio, muszę jechać już dzisiaj do sklepu, bo zostało mi dosłownie w butelce tyle picia, nie? <laughs>
I to może być ostatnia gra.
Więc ludki, no nie ma innej opcji w ogóle, że nie pojadę dzisiaj do sklepu.
A widzicie Sky? Nie.
Już zabita.
A.
My już w sejfie jesteśmy.
To właśnie. To nieźle. Nic. Nic.
Mam kewa dużego jednego do oddania.
To dasz mi. To Piotrowi, bo ma mniej HP. Profi, masz rzucić ammo do snajpy?
Jasne, masz.
Dzięki.
Idę szukać, kurde, z tego.
O, mamy strefę, więc jest spoko.
Idę szukać pompy, bo nie mam pompy normalnej. I w sumie SMG nawet szare bym też przygarnął, byleby nie miało tłumika.
Mykiem nie lubisz, nie?
No, tu macie małe kewy jeszcze.
No to ja wezmę.
Dobra, przeszukam gościa, może jakieś skrzynki jeszcze się pokażą. Cyberpunk, kurde, obowiązkowo na kanale będzie, to po pierwsze. Po drugie, Cyberpunka. Co prawda wydają tą grę Polacy i powinno się kupować tą grę na Gogu, ale że ja jestem skurwysynem i lubię zarabiać, to polecam wam kupić oczywiście na Epic Games z kodem profi w sklepie. Wiadomo, nie?
Dobra, już jestem.
I tak na premierze jakiejś gry musisz zarobić.
Ostatnio ktoś kupił jakieś kilka gierek z moim kodzikiem, więc nawet się bardzo cieszę z tego powodu. Ej, ktoś łódką a to wy, lol.
Ja czekam na kilowizję i chcę go kupić, ale jeszcze go nie mam.
Ej, dobra, ty głupia gro, daj no jakąś pompę normalną.
A to patrz profi, bo ja i tak wolę wolną.
Serio? To dawaj, lol.
Znaczy,
Masz zieloną.
bo wiedziałem, że ty wolisz taktika, a ja z wolnej czasami mi wsiada.
Nienawidzę, kurde, wolnej, nie? Więc tactical to.
Czasami mi wsiada z wolnej, wiesz. Czasami wsiądzie, czasami nie, nie? To jest różnie z tej pompy. Więc bo widzę.
Jeszcze SMG bym potrzebował jakieś takie, które nie ma tłumika, nie?
Oj, mam tu swoją niebieską.
Profi, to my tutaj zostajemy?
No możemy siedzieć na razie. No.
Ja teraz mam dla ciebie bandażownicę.
Dobra, zaraz przyjdę.
Okej.
O, dobra, już mam.
Taki.
Ty Błażej, ty. Czy zrobiłem projekt na studiach? Na studia. Jeden zrobiliśmy. Tu jest pompa automatyczna, jakby ktoś chciał. A drugi jest, że tak powiem, w trakcie wykonywania, bo teraz ktoś inny nad nim pracuje.
To ja mam... To profi możemy w sumie zlutować te wyspy.
Więc...
Te wszystkie.
No, true. Teraz ktoś inny robi. Ja aktualnie mam wolne. Jeszcze dzisiaj wieczorem muszę zrobić parę rzeczy. Ale to na spokojnie już. A i w ogóle ten. Muszę się dowiedzieć, bo starszy dzisiaj był u księgowej. A mam taki projekt właśnie związany z księgowością i może mi księgowa to zrobi.
Profi, tu masz ósemkę.
O, masz profi.
<laughs> Już mam zielonego. Mam, znalazłem przed chwilą.
A, dobra.
Więc spoko, ale dzięki.
To ja sobie wezmę, bo...
Bo gościa, który robi, prowadzi jeden przedmiot, gdzie on jest za 2 punkty, więc to jest w ogóle przedmiot gówno tak zwany na studiach, który po prostu jest zapychaczem. Gościa chyba porąbało, bo to, co on wymyślił na zaliczenie, to jest jakiś hit po prostu. Nie dość, że co tydzień zielona automatyczna pompa to jest, jakby ktoś chciał. Nie dość, że co tydzień wysyłał nam...
Jakby były jakieś łowiska, to mówcie.
Spoko. Nie dość, że co 2 tygodnie wysyłał nam 2 zadanka, więc właściwie raz na tydzień mieliśmy zadanie do zrobienia związane z ekonomią, gdzie ja nie jestem w ogóle na studiach ekonomistycznych, tylko kurwa na mechatronice. Więc pozdro. To jeszcze teraz wymyślił sobie, że mamy zrobić projekt firmy z minimum 20 pracownikami i tam jeszcze kilka rzeczy, nie? I kurde, to jest hit, nie? Bo... Nie, nawet nie chcę mi się o tym gościu gadać, nie? Bo to, co on wypisuje, to nijak się ma kurwa do prowadzenia działalności gospodarczej firmy, nie? Idę stawić starym zupę i zaraz wrócę, nie?
Ej, Piotr, czemu sobie nie kupisz karnetu?
Bo brakuje mi 50 fałdolcy, a nie chce mi się kupować.
Jestem. Kiedy Cyberpunk wychodzi? We wrześniu 17 chyba, ale szczerze mówiąc mam nadzieję, że trochę później wydadzą tą grę, bo chciałbym jednak kupić sobie przed premierą Cyberpunka RTX 3080, który jeszcze nie miały premiery, a mają być właśnie we wrześniu, w październiku gdzieś mniej więcej. Fajnie by było Cyberpunka ogrywać oczywiście na RTX-ie, zwłaszcza takim mocniejszym już niż te, co są aktualnie. No ale zobaczymy, nie? Na razie czekam z zakupem karty, no bo tak jak mówię, nie? Czekam na premierę Cyberpunka i czekam w sumie na nowe RTX, nie? Ten jakieś ryby wyłowił. Ej, dobra, co my tu mamy? Ej, chodźcie na potę, tam jest drop, panowie. Czemu my tu jeszcze nie jesteśmy?
No, to w sumie można iść. Można iść w sumie. Rekiny już mało osób strasznie lata, nie rozumiem tego.
Na PS4 kupujesz Cyberpunka? No. Ja jakbym miał Playaka, to pewnie bym kupił na kompa. <laughs> Myślę, że jednak RTX, a PS4, no sorry. Ray Tracing w Cyberpunku wygrywa, nie?
No, lepiej działa.
Zwłaszcza...
Znaczy...
Da, no lepiej działa, skąd wiesz? <laughs> Jak jeszcze gra nie wyszła. W każdym razie odnośnie RTX, Ray Tracingu i nowych kart graficznych, to z tego, z przecieków, które są w necie podawane, niby te karty nowe RTX-owe mają być mocniejsze od tych starych modeli o 50%, nie? Czy to prawda, to się okaże, ja w to trochę nie wierzę, myślę, że tak maksymalnie z 20% będą mocniejsze, ale i tak wolę, no.
Myślę, że to profi wychodzi na przykład gra, nie? Wychodzi na przykład gra na komputer, PS4 i Xbox, to najlepiej kupić na komputer, to jest oczywiste.
Jak masz dobrego kompa, to jasne, że na kompa.
No.
Ej, a gdzie ten drop jest? Lol?
O, tactical.
To ja ślepy jestem. A tu jest, kurwa. <laughs> Ja tak, kurna, gdzie on jest? On na drzewie wylądował. Tak jest.
Kurde, strefa na rekinie.
Oh yeah.
Nie.
Oh yeah.
Strefa na rekinie, o yeah.
Oh yeah. O, no to git, to wracamy.
No. Chyba pierwszy raz tak strefa była idealnie na rekinie.
No pierwszy raz nie musiałem z rekina wychodzić.
No.
True. Zobacz sam.
Możemy sobie wybudować tam bazę i czekać na ludzi.
No niby z przecieków takie są info, nie? Takie jest info, że ma być mocniejszy, ten nowe RTX-y mają być mocniejsze o 50% od poprzedniej generacji. Trochę w to nie wierzę, ale jeżeli to się sprawdzi, to jak ktoś w zeszłym roku kupił 2080 Super albo jakąś z tej serii, to ja mu współczuję, nie? Bo podobno ceny mają być takie same praktycznie jak tych starych RTX-ów, nie? Czyli 2080 tyle samo co 3080.
No i cieszę się, że za niedługo wakacje, nie?
Ja mam wakacje, kurwa, od marca, że tak powiem.
No.
Tak szczerze mówiąc.
No ja też mam wakacje od marca.
<laughs> Bo bądźmy poważni, przez te kilka miesięcy, które siedzimy w domu, nie zrobiliśmy nic, nie? Ja, kurde,
No.
O, drop.
działalność gospodarczą i firmę mam jakby zawieszoną. Dostałem jakiś tam hajs z urzędów. Dostałem jakiś tam hajs z ZUS-u na utrzymanie działalności. A ja i tak wiem, że no, jak wróci wszystko do normy, właściwie to już w tej chwili już ogarniamy z ojcem, żeby można było normalnie pracować, to wiem i tak, że ten hajs sobie odbije, nie? Jeszcze dodatkowo, oprócz tego, co bym normalnie zarobił, to jeszcze dodatkowo dostałem to z ZUS-u, nie? Więc to, co z ZUS-u, to jest jakby nadwyżka, nie?
No to w sumie masz bardzo fajnie, nie? To jest bardzo fajne w sumie.
Serio? Tu jeszcze bot został jeden?
Ej, naprawdę, myślę, a no przecież bo ja go zostawiłem. Zapomniałem, że go zostawiłem. To co, profi, robimy?
Ej, idziemy po tego dropa. Na prawo.
Kutasimy. Nie ma sensu chyba.
Nie ma już sensu. Oni muszą iść do nas, a nie my do nich.
My mamy najlepszą pozycję, bo w momencie, w którym strefę wywali na drugim lądzie, mamy w kiblu te... Kiblem możemy przeskoczyć.
No, to dobrze. To. No profi, ty masz najlepiej, masz kotwiczkę i sobie możesz szybko przejść, nie musisz biegać.
No, dokładnie. Co się będę męczył, nie? Ja to zawsze wygodny byłem.
Zawsze ty rezerwowałeś i ty musisz mieć.
No ale w życiu też taki wygodny jestem. Ej, tu nie ma tego, nie? Przerabiania broni w tym miejscu, w tej miejscówce, nie?
Chyba nie.
Chyba na mitycznych nie, chyba na mitycznych nie ma właśnie.
Ulepszacza.
Tak mi się też wydaje.
Na dropie ktoś jest. W sensie był.
A, niech będzie.
Niech będzie i sobie.
Ilu mam pracowników w swojej firmie? Raz, dwa. Liczyć siebie i ojca jako prezesów, czy nie liczyć? Bo jak nie liczyć, to trzech, jak liczyć, to pięciu.
No zapomniałem jeszcze, że tu jest taki budynek w ogóle. Nie wiedziałem, że tam jest taki budynek.
No tu nic nie ma praktycznie. Tylko pytanie, czy ten kibelek, który tu jest, jakąś prowadzi.
O, motorówką płyną.
No to zaraz będę u was. Ja to biznesmen. Biznesmen to będę jak kurna będę miał ten.
Słyszycie pada?
Drugą firmę jeszcze. Chyba że uda się coś z YouTube'a w końcu.
Leży.
Wow, nice.
Gdzie oni są?
Gdzie ich powaliłeś?
No tutaj.
Tutaj.
A no to
No to ja chyba go przeszukam, nie?
już nie zdążysz.
<laughs> O, ale tu miał dobry lód. Miał heavy profi.
Heavy miał? Kurde, zapierdalam. A jak miał heavy, to biorę, bo nie będę musiał mieć tego.
To chodźcie do kibla w sumie, do sejfu.
SMG. No true. Ktoś strzela?
Ej, chłop, no. Kolejny. 24, 20 na biało.
Sorry. A to bot był.
Spoko jest. No ale zaliczyłeś sobie wyzwanie.
Dobiłem już ostatni.
<laughs>
Zlutuję go na szybkości, chociaż tu nic nie miał.
Dobra, to idę do sejfu już.
No, zaraz będę. Szczerze, kurde, mam w planach otwarcie jeszcze jednej działalności. Oprócz tego jeszcze YouTube'a bym chciał już tak rozwinąć w chuj,
Fajnie to wyglądało, nie?
żeby to było fajne i chciałbym ten drugi kanał założyć, ale tak szczerze, no to jeszcze trochę to chyba potrwa. Albo nawet bardzo długo. Mam plany odnośnie YouTube'a i tak dalej, ale myślę, że są ciężkie do realizacji aktualnie. Ogólnie to chodźcie w stronę latarni, nie?
Motorówka mamy. Płynie.
Goście tu są, ej.
Ta, poleciała na rekina. Znaczy to jest bot, ale... Wow.
O.
No, nie wjechałem.
Już wjechałeś.
To wy tu się budujecie?
Chłop jest. Ty, tu jest gościu.
Nie, to jest chłop. 2 razy 18.
Bez kewa.
Leż.
Nice.
Ale on miał itemsy. O, heavy. Prawie masz dać ammo do PMA?
Ile macie ammo do AWP?
Do PMA jasne, macie całe.
Dzięki.
Ammo do AWP 84, chcesz trochę?
No, bo ja mam 5.
Trzymaj. Zostało 10 razem z nami, czyli...
I tak widzę kolejnych chłopów tutaj na tej budce.
Ja tu widzę dużego kewa, nie?
A po co nam? To jest chłop, ja chcę go zabić.
Ich jest 3.
Kurna, nikt go nie trafił, nie?
Dostał 126.
Nice. Ale wyleczy się. Kurna, zdejmę to drzewo, bo mnie wkurza.
To nie są potrzebne.
Dobra, ale tam jest trzech gości, nas jest trzech, to jeszcze gdzieś czterech jest.
Aha!
Właśnie już widzę gdzie. Ło kurwa!
Dobrze zabudowałem właśnie.
Dobrze, że ten. Ja tak przybliżam, a mamy na już RPG, ty. Nie dostał.
Kurde no.
Tam jest jeszcze jeden.
Obok nogi. Fuck.
A ci na dole? Jak tam sytuacja na dole?
Tam na dole? Leży.
Tak.
Dostał 24 drugi.
To nie mają przesrane.
Oni będą musieli do strefy przyjść.
Przesrane to mają tamci. <laughs>
Dostał stówę.
Nice. Uleczyli go, no nie mogę.
Spoko. No ludzie.
Tam ci mnie tak wkurzają.
Nie dostał. Najlepszy to jest tam, nie? Bo tam trzech z jednym się gościem bije i nadal żyją wszyscy.
Ja mam launchpadek.
No, pod nam niepotrzebny. Dostał heada za 49, ja pierdolę na biało. Rozwala nam podłogę.
Uważajcie po lewo.
Dobudowałem.
No obok nogi, dlaczego ja zawsze daję obok nogi, no?
Stówę dostał jeden.
Dobra.
Biało ma ten na blisko.
To...
Kurwa.
Biało.
Panie, ja cofam po tego kewa dużego, co tam został.
Dobra, spoko, spoko.
Rozwalone.
A masz jeszcze bandaże jakieś.
No, nalajcie, mam 74. Cześć Łukasz, siemanko. Elo, pozdrowie, pozdrowie, pozdrawiam, Wiktor.
To lecimy launchpadem profi?
A po co?
Dobra.
Jesteś łatwiejszym celem, jak polecimy launchpadem.
Nie wiem, tam ci są jacyś...
A poza tym Piotr już jest w strefie, nie?
A.
Lewa, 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 e!
Lewo tak. Bez kewa! Biało bardzo ma. Jeden ma bardzo biało. Drugi ma 31.
Jestem u nich na blisko.
Ten co napierdala.
21.
Nic go nie trafiłem. X kurwa D, nie? Tam ci poszli w prawo jak coś. Bez kewa kolejny.
Ja pierdzielę.
Leży.
Na mnie leży.
Nice. Dobij sobie go. Masz jakąś apteczkę?
Nie mam.
Dupa. 57 na biało.
Ty, ale tu jest jeszcze gościu przy nas, halo.
A tak, no.
Tu w tym kwadracie. Nie, niżej. Leżą, nice.
Jeszcze kolejny.
Nad nami.
Tak.
Biorę aptekę, musisz mi dać chwilę.
Tak, dobra, git, git.
On na HG był.
Schowaj się gdzieś, dwóch na dwóch jesteśmy.
No. Git już?
Przylecieli.
Właśnie to samo.
Na dole są.
Mam high.
Na samym dole są. Pod nami. A nie, nad tobą.
Biało. Kurno, on ma 30 HP, nice.
Leży, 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 leży.
Ej, dasz radę uleczyć?
Czekaj, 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 czekaj. Tak, tak, tak.
Dobra, to nice. Git.
Zostaliśmy na jednego, on jest na samym dole, więc nie rozwali tego, tu jest za dużo ścian na dole. Masz kewę?
Tak, mam. I rybki mam nawet.
Dobra. Dobra, to git. Słychać go na dole.
No.
Rozwala coś. Ta, coś kolapsować próbuje typ.
Mam go. Leży.
O, no i git.
Ale laser.
Łatwo. Sorry, że nie czytałem czatu, zaraz nadrobię wszystko, ludzki.
No, winek.
Drugi. Ładnie.
No, drugi z rzędu.
7 fragów mieliśmy. <laughs> Ale łatwo, Boże.
Ja przez przypadek wrzuciłem do
Strasznie mało fragów, bo